Cześć, z tej strony Piotr Maciejczak, a to film, w którym chciałbym w krótkim czasie wprowadzić Cię we wszystkie najważniejsze zmiany nadchodzącego patcha Path of Exile Siege of the Atlas. Zaczynajmy! Numer jeden. Liga Archnemesis. Choć mówimy o patchu Siege of the Atlas, to razem z nim Grinding Gear Games serwuje nam trzymiesięczną Ligę Archnemesis, w której będziemy mogli uwalniać potwory uwięzione w skale, kontrolując ich siłę oraz nagrody, które za nich uzyskamy, a dokładną mechanikę tej ligi wytłumaczymy w nadchodzącym w przyszłości filmie. Będą to single target encountery, więc weźcie ze sobą buildy, które poradzą sobie z pojedynczym, wytrzymałym przeciwnikiem. Numer dwa. Nowa mechanika influenców. Influence dodane w patchu trzy siedemnaście będą znacznie różniły się od tych, które znamy wcześniej, to znaczy z Conquerorów, Shapera czy Eldera. Te influence będą dotyczyć implicitów przedmiotu, a nie rolowalnych explicitów. W dodatku na przedmiotach z influencem nie będzie można chance'ować unikatów, zupełnie jak z przedmiotami synthesized, a same influence przedmioty będzie można robić tylko na rękawicach, hełmie, zbroi oraz butach. Numer trzy. Rework progresji Atlasu. Koniec z regionami, koniec z Watchstone'ami. Teraz będziemy mogli progresować wertykalnie w głąb Atlasu jednego, jednego globalnego, można powiedzieć, regionu. Atlas jest bardzo uproszczony, jeśli chodzi o progresję map. Idziemy po prostu w górę. Koniec końców wszystkie mapy będą mogły być tier szesnastkami. Nie będziemy musieli przejmować się swapowaniem Watchstone'ów, żeby w odpowiednim momencie walczyć z odpowiednim Conquerorem. W przypadku Maven nie będziemy musieli robić jej we wszystkich regionach, tylko będziemy mogli po prostu sprawiać, by oglądała mapy, które chcemy. Pozbycie się regionów sprawia również, że przedmioty związane z poszczególnymi regionami, jak na przykład Vermilion Ring czy Bone Helmet, będą teraz globalnymi dropami Atlasu. W dodatku naprawi to również wiele problemów graczy, takich jak to, że gracze czuli się zmuszeni wykorzystywać misje Alwy w konkretnym regionie, nie tylko zresztą Alwy, a gdy spotkaliście na przykład właśnie Alwę w, nie wiem, na Lex Proximie, to ją omijaliście albo robiliście z niesmakiem. Teraz nie jest już to problemem. Kolejną istotną rzeczą jest nowy sposób rozwoju Atlasu. Jako że nie mamy już regionów, jak ustaliliśmy wcześniej, teraz Atlas będzie miał jedno wielkie drzewko pasywne, podobne do drzewka rozwoju naszej postaci. Jest to znakomita zmiana, ponieważ sprowadza ona progresję Atlasu bardziej na low end, to znaczy już od wczesnego poziomu mapkowania czujemy progresję i to, że rozwijamy gain z każdej kolejnej mapki, zamiast rozdrabniać to na poszczególne regiony, w dodatku odkładając to na późniejszy etap gry, po zabiciu Conquerorów, jak, tak jak w poprzedniej reiteracji tego systemu. Jeśli interesuje Was przykład jednej z nowych potężnych pasywek Atlasu, słuchajcie tego. Corrupted Gaze daje nam możliwość dropnięcia nawet sześciomodowych Abyss Jewelów. Będą one dropić Corrupted, ale będą mogły na high-endzie osiągać siłę niespotykaną jak dotąd dla jakiegokolwiek Rare Jewela. Numer pięć. W związku ze zmianami systemu Atlasu będzie można sprawić, by każda mapa na twoim Atlasie miała tier szesnaście. W dodatku istnieje możliwość, by twoja ulubiona mapa padała z częstotliwością sto dwadzieścia razy większą niż wszystkie inne mapy danego tieru, dzięki dwunastokrotnemu systemowi Favorite, z czego na pewno ucieszą się wszyscy, którzy lubią robić tę samą mapę w kółko. Prawdopodobnie samemu sfaworytuje Toxic Sewers. Numer sześć. Kolejną rzeczą, o którą warto wspomnieć, jest kompletnie nowy endgame, jeśli chodzi o bossy. Nowe bossy, bazowo prawdopodobnie, nie wiemy do końca, lekko łatwiejsze od Maven bazowo, ale będzie można je podkręcić, to znaczy po zrobieniu ich, po wykonaniu walki z nimi po raz pierwszy, będziemy mogli nasze następne encountery utrudnić oraz zwiększyć z nich nagrody za pomocą orbów. Po prostu zalchemikować, schaosować, wyrolować sobie zaproszenie na bossa. Numer siedem. W parze z nowymi bossami wchodzą do gry również nowe chase itemy. Nowe potężne przedmioty, które pokazał nam Grinding Gear Games, uwzględniają między innymi najciekawszy według mnie przedmiot, to znaczy jewele pozwalające uzyskać Ascendancy Point Ascendancji, której nie posiadamy. To wszystko w obrębie naszej klasy bazowej, to znaczy na przykład elementalistka będzie mogła teoretycznie zdobyć Profane Bloom, czyli możliwość wybuchania ciał przeciwników od okultystki. Tak samo mroźna okultystka będzie mogła zdobyć Shaper of Flames, by móc zignitować przeciwników swoimi mroźnymi czarami. Czy tylko ja wyczuwam tutaj mocną inspirację Hellfire Torchami z Diablo dwa? Prawdopodobnie nie, bo w sumie wspominał o tym również sam Chris Wilson. Numer osiem. Rework quiverów i łuków. W dużym skrócie możemy spodziewać się dużo większych cyferek na łukach, jeśli chodzi o obrażenia od Elemental Damage'a. Wszystkie modyfikatory zostały znacznie zbufowane. Oprócz tego możemy spodziewać się nowych baz kołczanów oraz buff do istniejących kołczanów. Niektóre też mody zostały przeniesione, na przykład możliwość wystrzelenia dodatkowej strzały zostało przeniesione z Influenced moda na zwykły mod globalnej puli modów. Możemy więc spodziewać się więcej łuczników w mecie. Numer dziewięć. Do gry wprowadzane są również nowe currency. Część z nich będzie służyła deterministycznemu craftingowi na przedmiotach Influenced, a część będzie związana bezpośrednio z Atlasem, tak jak kompas, który będzie można zakupić u Kiraka, który będzie pozwalał nam odkładać sekstanty na później, oraz scouting reporty, które będą służyć resetowaniu misji Kiraka. Można prawdopodobnie spodziewać się aktualizacji currency tabów oraz do gry wprowadzane są nowe taby na flaszki oraz gemy.
Numer dziesięć. Rebalans spellgemów. Jest to temat, który mocniej poruszyliśmy w Manifesto, filmie, który wrzuciłem parę dni temu. W dużym skrócie można spodziewać się dużych wzmocnień dla czarów rzucanych z ręki, a nie za pomocą trapów, min, totemów i tak dalej. Numer jedenaście. Sirus oraz jego konquerorzy, to znaczy Baran, Alhezmin, Drox oraz Werytania, będą teraz funkcjonować podobnie do Eldera i Shapera. Będziemy mogli dropnąć mapy, na których czaić będzie się jeden z konquerorów, a po uzyskaniu z nich czterech różnych fragmentów będziemy mogli otworzyć walkę z Sirusem. Numer dwanaście. Przerzucenie pewnych modów z Influence Modpoola na globalny modpool. Jest to zmiana, która może sporo namieszać w itemizacji, ponieważ od teraz nie będziemy szukać takich modów jak plus jeden do poszczególnych rodzajów gemów na amuletach Influence, lecz w zwykłych non-influenced amuletach. Z mojej perspektywy oznacza to, że prawdopodobnie będę chciał identyfikować każdy napotkany amulet. Numer trzynaście. Na Influenced mapkach będziemy mogli napotkać na nową mechanikę. Altary, które mogą zespałnić się na mapkach z wpływem jednego z nowych bossów, będą mogły utrudnić nam mapę, jednocześnie pozwalając zwiększyć nagrody, które możemy z niej uzyskać. Na razie dosyć mało wiemy o tej mechanice, ale wiemy, że nawet na nowym atlasie będziemy mogli wydać punkty, by częściej napotykać na te właśnie altary. Numer czternaście. Zmiana sposobu pozyskiwania Awakened Gemów. Do tej pory Awakened Gemy były do zdobycia z Sirusa oraz z jego Conquerorów. Teraz Awakened Gemy będą do zdobycia za pomocą walki w Maven Crucible z map bossami, które zaprosimy do Maven, a niektóre z nich będą dostępne tylko jako drop z samej Maven. Numer piętnaście. Patch trzy siedemnaście zapewnia nam również nowe modyfikatory, które możemy wyrolować na mapach, heistach, logbookach oraz znaleźć w Delwie. Numer szesnaście. Sekstanty od teraz oddziaływać będą na cały atlas. Nie będziemy już więcej męczyć się z przestawianiem i całym tym niepotrzebnym mikromanagementem związanym z sekstantami. Mamy teraz również dodatkową możliwość zachowania ulubionego sekstantu na później za pomocą opisanego wcześniej Surveyor's Compassu, który można uzyskać u Kiraka. Numer siedemnaście. Załamana Zana Mabana. Zana postanawia odejść. Nie wiemy, kiedy wróci. Na czas jej nieobecności jednak Kirak przejmuje jej funkcję. O ile fabularnie może przyzwyczailiśmy się do naszej rudowłosej, to z perspektywy mechanik gry jest to bardzo duże usprawnienie. Kirak oferować nam będzie misje w usprawnionym systemie. Te misje będą często dużo ciekawsze niż do tej pory u Zany. Warto również będzie zaglądać do jego sklepiku, ponieważ mapy, które sprzedawać będzie Kirak, będą posiadały specjalne implicity, jak na przykład mapa będzie miała jakiś określony bridgestone, mapa będzie miała dużo skrzynek i tak dalej.
Numer osiemnaście. Możemy spodziewać się paru mniejszych lub większych reworków. Dancing Dervish będzie teraz lepiej radziło sobie na single targecie. Orb of Storms zyskuje duże zmiany mechaniczne, teraz będzie trwać aż do dwudziestu dziewięciu użyć i będzie miało trochę inne cyferki. Nie dostajemy nowych gemów per se, teoretycznie, ale tak naprawdę dostajemy, bo efekt Blessingu, do którego wcześniej mieliśmy dostęp za pomocą takich butów jak March of the Legion, teraz dostępne będą w formie gema. Do uzyskania będzie również nowy Keystone, Precise Technique, który zapowiada się na dodatkowy darmowy damage dla niektórych buildów, takich jak Slayer. Numer dziewiętnaście. Zapowiedziany został wyścig, który jest bardzo ciekawy z perspektywy zarówno tych biorących udział oraz tych, którzy udziału brać nie będą. Grinding Gear Games ogłosiło, że pierwsze osoby, które dadzą radę zabić wszystkie nowe bossy na lidze Solo Self-Found Hardcore, będą mogły utworzyć nowy unikat dla poszczególnych z nich. Jest to zarówno wielka inicjatywa dla wielu graczy, by odcisnąć na stałe piętno w swojej ulubionej grze, ale również znak dla pozostałych z nas, że możemy spodziewać się w przyszłości nowych unikatów z takich bossów jak Maven, Uber Elder, Shaper czy Sirus. Numer dwadzieścia. Wspólnie z Ovim, znanym również jako Kasztan, planujemy przygotować koherentną listę dobrych buildów na całą Ligę trzy siedemnaście. Będziemy ją update'ować przez całość trwania ligi, a link do niej znajdziecie pod tym filmem. Oprócz tego możecie spodziewać się aktywnych streamów z mojej strony przez całą długość trwania Ligi trzy siedemnaście. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za dotrwanie tak daleko. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się taka forma filmu i widzimy się na Twitchu lub w przyszłym filmie. Elo!